Ależ dzisiaj rowerzystów spotykam, a jest 10:17. Siemanko, witajcie. Niedziela, już nie pamiętam którego. 2 stopnie na plusie, w nocy było minus 3, a więc rzeźko. Maksymalnie chyba będzie z 6 dzisiaj. Szału nie ma, ale raz, że słońce, dwa, że sucho, na ile to możliwe, a więc bez opadów. I wiatr taki chyba nie za silny, więc spróbuję coś pokręcić i zapraszam Was na wspólną przejażdżkę. Na początek tradycyjnie zbiornik Kuźnica Warężyńska, bo jest tu pięknie o każdej porze dnia i roku i bardzo lubię tu przyjeżdżać. Pięknie tu jak zwykle. Bardzo pięknie. Stanąłem dosłownie na chwileczkę łyczek herbatki zrobić i dalej jadę, bo pomimo, że pogoda cudo, jak mówię, no to jednak te 2 stopnie na plusie i lekki wiatr sprawiają, że trzeba być cały czas w ruchu. Inaczej bardzo szybko się organizm wychładza i później ciężko się rozgrzać, więc trzeba chodzić, biegać, pedałować, cokolwiek, byleby nie stać. Jutro ma być jeszcze ładniej podobno. No tylko tyle, że ja od dzisiaj nocki zaczynam, więc będę miał taki tydzień lekko wyrwany z życia i za dużo nie pojeżdżę. Więc muszę skorzystać z tego, co jest, a jest nie najgorzej. No, ledwo się rok zaczął, ja już szastam pieniędzmi. <laughs> Przykład, zakup tego drona, którego absolutnie nie żałuję. Jeśli ktoś z Was się zastanawia, czy warto kupić, to odpowiadam, że jak najbardziej tak. Niesamowita sprawa. I to nawet nie chodzi o kręcenie jakichś tam epickich filmów. Chociaż jeśli tylko macie do tego talent, zdolności, to to jak najbardziej. Ale jest to po prostu świetna zabawa i kolejny sposób na to, żeby wyjść z domu i spędzić czas z dala od telewizora, komputera, a na świeżym powietrzu. Ja w zeszłym tygodniu wracałem z pracy, miałem ranki, lekkie ogarnięcie się, jakiś obiad. No i co? Drona w kieszeń i albo na spacer, albo rower, jakaś miejscówka. Wracałem już jak było ciemno. Świetna zabawa. Naprawdę polecam. No ale to był taki wydatek dla przyjemności, a czekają mnie takie bardziej serwisowe, żeby zadbać o rowery. A mianowicie, po pierwsze muszę w szosie wymienić owijkę, bo już widać ślady zużycia. No i przede wszystkim w gravelu muszę zmienić linki pancerza od przerzutek, bo pancerze od nowości nie były ruszane. Ten od tylnej mam lekko załamany w jednym miejscu i nie zawsze mi łapie zmianę biegów. Jest to wkurzające. No a przy okazji zmienię też owijkę, która pomimo że jako nowa wyglądała fajnie, to kolejny raz bym jej nie kupił. A na pewno nie kupiłbym owijki z białymi elementami. Bo mówię, nowe na zdjęciu, czy nawet wyjęte z pudełka wygląda fajnie, ale po kilku użyciach to jest praktycznie nie do doczyszczenia i już fajnie nie wygląda. No i zastanawiam się, jaki kolor owijki wybrać. Chodzą mi różne pomysły do głowy. Jedne bardziej stonowane, drugie bardziej ekstrawaganckie, żeby trochę kolorytu i energii pchnąć w ten rower. Ciekaw jestem, jakie wy byście mieli pomysły, jeśli chodzi o tego gravelka. Jak widzicie i jak może pamiętacie, rower nie jest typowo czarny, to jest raczej kolor grafitowy.
I tak się zastanawiam właśnie, jaka owijka by tu najlepiej pasowała. Absolutnie nie sugerujcie się kolorem Brooksa, czyli siodełka brązowego. Zresztą w tej chwili go nie mam założonego, jest założone całkiem inne. Nie sugerujcie się czerwonymi naklejkami na obręczach, bo też się zastanawiam, czy by ich nie zdjąć. Co mnie tam przychodzi do głowy? Jakiś czarny z akcentem na przykład złotym, albo jakieś srebrne. No są też bardziej takie odjechane, jak taka żarówiasta pomarańcz na przykład. <laughs> Coś na pewno wybiorę. Ale pomyślałem, że zapytam też was, jaki według was by tu pasował. Może akurat któraś sugestia zgra się z moją i mnie utwierdzi w wyborze. A co do Brooksa, dlaczego go w tej chwili nie ma? Cóż, okazało się, że mam za nisko siodełko ustawione. Do tej pory, przynajmniej ostatnio tak jeździłem jakoś dziwnie i strasznie mnie potem po każdej jeździe uda bolały. Więc siadłem raz w domu, zacząłem mierzyć i siebie, i ustawienia roweru i wyszło mi, że mam gdzieś z 2 cm za nisko sztycę. Jak zrobiłem korektę, zresztą dzisiaj pierwsza jazda, nie, druga, przepraszam, druga. Pierwsza była nieudana, bo pierwszą zrobiłem na Brooksie. No i niestety okazało się, że jest niewygodnie, bo Brooks w tej środkowej części jest taki wypukły i po prostu przy podniesionej sztycy gniecie, ugniata, uciska prostatę. Nie jest to przyjemne uczucie, zwłaszcza na dłuższej trasie. Za bardzo już pochylić go nie mogłem, bo wtedy za duży ciężar szedł na ręce. Więc chwilowo go zdemontowałem, założyłem inne siodełko. No i zobaczymy, co to będzie dalej. Dzisiaj pierwsza jazda w tym innym ustawieniu. No pierwsze wrażenie jest takie, że większa moc jest kierowana na korbę. Zobaczymy po całej jeździe, jak tam nogi się będą czuły.
Czy nie będzie jakichś bóli kolan, ścięgien, bo to taka korekta to już dosyć drastyczne przestawienie i to się może odbić też na mrowieniu rąk, na bólu pleców. Sami wiecie, że minimalna nawet zmiana ma kolosalny wpływ, a ja tu prawie 2 cm podniosłem. A nie ma za co. Mógłbym szybciej, ale nie będę się chwalił. Ale paskudnie zimny wiatr się ruszył. Fuh. Bardzo nieprzyjemny. A ja zajechałem pod zamek w Siewierzu i niespodziewanie spotkałem widza mojego kanału, Grzegorza, którego pozdrawiam. Postali my trochę, pogadali. Bardzo sympatycznie spędzony czas. No tylko, że trochę się wychłodziłem, więc jadę dalej. No i zapomniałem wspomnieć, że przy okazji wymiany tej owijki pancerzy muszę też gumy wymienić. Zobaczcie, jaka ta jest wąska, przylegająca, jaka ta zniekształcona. Jedno odciągnięcie, bo raz wymieniałem linkę przerzutki z rok temu i już nie wróciło do swojego kształtu. Więc troszkę wydatków znowu mnie czeka. <laughs> Ale to już tak jest, że jak jest rower, to i wydatki przy nim są. A jak są 4 rowery, no to wydatki trzeba mnożyć. O, jak przyjemnie.
No i jest niby 6 stopni zapowiadane. Chociaż ten wiaterek trochę obniża temperaturę. Ale już się z powrotem rozgrzałem. Jest ciepło. No to jedziemy na bardzo długą prostą, na której nigdy nie byłem. <laughs> Co jest o tyle dziwne, że tu w okolicy bywam dosyć często. 6%, 7%. O. Między 9:30 a 14:30 rozrzuty kamienia, bo tu kamieniołom jest. A jak sympatycznie. Prosta, ale nie płaska, jak widać. Podjazd, wypłaszczenie, zjazd, podjazd.
No, parę ujęć zrobiłem z powietrza. <laughs> I znowu lekko zmarzłem, więc jadę dalej. Ale jak sympatycznie. Za wiatrem słoneczko przebija. Wykorzystujecie chyba ten dzień, mam nadzieję.
No i co? Kwadrans gdzieś minął, kilometrów nie przybyło. <laughs> Właśnie dlatego zabieranie drona to nie jest dobry pomysł na wypady takie stricte kilometrowe, bo po prostu się człowiek musi zatrzymać w jakimś fajnym miejscu, gdzieś sobie polatać i czas ucieka. Ale tak poza tym, a tam jest stromo, to pojadę tędy. Tak poza tym to oczywiście, jak już wspomniałem, polecam. Świetna zabawka. <laughs> Oho, ho, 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 ho. I tu powinno być, zgadza się, droga wyjazdowa. No wszystko by było fajnie, jakby nie to zimne wiatrzysko. Piękny dzień, ale ten wiatr bardzo nieprzyjemny się zrobił. Ostatnio mam do niego takie szczęście, że co wyjadę, to piździ. O, południe nad zbiornikiem tłumy jak zawsze. No zobaczcie, sołtys asfalt zwinął na noc i zapomniał rozłożyć. A tak bardziej serio, to bardzo fajnie, że robią tą drogę, bo to już była dziura na dziurze, łata na łacie i nieprzyjemnie się jeździło, a tu zobaczcie. Będzie gładziutko, równiutko. No, 70 km jest, więc już będzie lepiej niż w czasie ostatniej jazdy. <laughs> Ale do stówki i tak pewnie zabraknie.
No fajnie, że się ruszyłem, cieszy mnie to. Troszkę pojeździłem, troszkę polatałem, poznałem nową osobę. Ogólnie same przyjemne rzeczy dnia dzisiejszego się wydarzyły. Cześć. 7 stopni, za wiatrem, słońce takie jest, ale lekko takie niewyraźne. No jakby to jesień była. Na szczęście idzie ku wiośnie. No, moja ulubiona hopeczka, którą codziennie praktycznie pokonuję w dwie strony, jadąc do pracy. I tak, owszem, dzisiaj wieczorem będę tędy zjeżdżał. <laughs> Jeszcze podjazd pod kościół na dobicie. Jak widzicie, ruch tu spory i dosyć wąsko. No dobra, tyle ode mnie dzisiaj. Dzięki za obejrzenie, komentarze, łapki, subskrypcje. Trzymajcie się zdrowo. Spędzajcie czas właśnie tak na świeżym, na ile to możliwe, świeżym powietrzu. I do zobaczenia gdzieś na trasie, a może na szlaku, a na pewno w kolejnym filmie. Hej!